14 dzień września, święto Podwyższenia Krzyża Świętego i o krzyżu dzisiaj, krzyżu, który niesie życie. Będziemy rozmawiać. Ksiądz dr Tomasz Knop już w studiu Radia Fiat. Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Taki paradoks, tak? Krzyż, który być może wielu osobom kojarzy się ze śmiercią, niesie życie. Nie bez powodu to święto, jaka jest jego w ogóle geneza.
No przede wszystkim chodzi o to, jak rozumiemy krzyż. Krzyż rozumiany jako miejsce kaźni, narzędzie zbrodni, hańby, to jest myślenie pogańskie. Tak było do momentu, kiedy Chrystus umierał na krzyżu i chciano z niego zrobić właśnie taką ofiarę, która jest zhańbiona, poniżona, zniszczona, zgładzona i że go nie ma. Natomiast pamiętamy zawsze o tym, że tajemnica krzyża dotyka zmartwychwstania. Że Chrystus umierający na krzyżu później zmartwychwstaje i daje nowe życie. Dlatego chrześcijańskie rozumienie krzyża to jest rozumienie jako znaku nadziei, znaku miłości, znaku zwycięstwa. Dlatego dla nas, chrześcijan, krzyż jest drzewem życia, bo Chrystus zmartwychwstał.
Mhm. Czytamy w Księdze Liczb historię i dzisiejsze czytania niosą taki fragment. W owych dniach podczas drogi lud stracił cierpliwość i zaczyna przeciw Bogu szemrać. I
Tak, i ta dalsza historia polega na tym, że Pan Bóg jakby pozwala doświadczyć ludziom, co to znaczy szemrać.
ta dalsza właśnie.
Że szemranie jest jak jad.
Mhm.
Że szemranie jest taką sytuacją, w której niby nic się nie dzieje, tylko ktoś zostaje ukąszony i cierpi, albo nawet umiera.
Mhm.
I dlatego Bóg pozwala ludziom doświadczać, co to znaczy szemrać, jakby, że to ich szemranie,
To jest takie wychodzenie spod Bożej opieki?
no ale że jakby przyjmuje ciało węża, tego węża, który kusił człowieka w raju, i ten wąż, czy te węże są tymi kąsającymi, jakby, że ci, którzy szemrzą, jakby byli tymi, którzy kąsają, jakby tymi, którzy byli na usługach węża i jad.
Mhm.
Najdalsza historia jest taka, że gdy szemrzą przeciwko Bogu i Mojżeszowi i cierpią z powodu tego szemrania, i to Mojżesz wstawia się do Boga za ludem, i wtedy Bóg każe zrobić mu węża miedzianego i nabić na pal.
Jeśli sobie byśmy wyobrazili węża nabitego na pal i popatrzyli na to z jakiejś odległości, na przykład na tle zachodzącego słońca, to z całą pewnością zobaczylibyśmy krzyż. I wiemy, że gdy ludzie patrzyli na tego węża nabitego na pal, ci, którzy szemrali, ci, którzy zostali dotknięci szemraniem i cierpieli z tego powodu, odzyskiwali zdrowia. Stąd ta historia węża miedzianego nabitego na pal jest czymś, co zapowiada nam tajemnicę krzyża, że krzyż jest właśnie czymś, co uzdrawia, czymś, co ratuje życie, a nie zabija.
Ale żeby ten ratunek mieć, żeby się go uchwycić, to trzeba na ten krzyż spojrzeć. Nie patrzeć na te węże, które kąszą, tak? Tylko odwrócić od nich wzrok. A to czasami jest trudne, bo wydaje nam się, że kiedy patrzymy, to udaje nam się uciekać, tak?
No właśnie, czyli mamy tutaj taką myśl, żeby umieć patrzeć na krzyż z nadzieją, żeby patrzeć na krzyż i kontemplować go. Kontemplować to znaczy patrzeć w taki sposób, żeby trochę dotykać tajemnicy, trochę odkrywać tajemnicę, albo może poddać się tajemnicy. Więc mamy kontemplować krzyż jako drzewo życia, jako to drzewo, które uzdrawia, które ratuje, które jest znakiem nadziei.
Do rozmowy powrócimy już za chwilę. Święto Podwyższenia Krzyża Świętego i o tym święcie dzisiaj z księdzem doktorem Tomaszem Knopem rozmawiam. Historia ze Starego Testamentu i ratunek, który Bóg przez Mojżesza daje ludowi izraelskiemu, a jaki my mamy ratunek. No i czy mamy w sobie, właściwie to jest pytanie retoryczne, ten jad, który nam każe szemrać.
No niestety mamy, bo ciągle jesteśmy kuszeni i doświadczamy różnego rodzaju kąsania. Zarówno tego, które wychodzi z nas, tego jadu, który wychodzi z nas, ale także doświadczamy kąsania, które przychodzi z zewnątrz nas, od innych ludzi. Przez nich też bywamy kąsani, kuszeni. No, rzeczywistość diabła, który kusi człowieka, i rzeczywistość walki duchowej, w której jesteśmy zanurzeni. No i tu ważne, żeby ciągle pamiętać o nadziei i nie poddawać się zniechęceniu w tej walce. Bo tajemnica Krzyża Chrystusowego to jest tajemnica nadziei, zwycięstwa i niepoddania się zniechęceniu. To jest wola życia pomimo wszystko, wola miłości pomimo wszystko. Dlatego to takie ważne, byśmy, gdy jesteśmy zmęczeni, utrudzeni, ciągle myśleć o tym dobru, do którego dążymy, o tym, że na końcu jest zwycięstwo i życie.
Mhm.
Żeby nie ulec temu zniechęceniu, niezależnie od tego, czy sami doznajemy ran i czujemy się pokąsani i zatruci jadem, czy też na przykład zobaczymy, że sami to robimy i no jest taka pokusa, żeby się sobą zgorszyć i na tym skupić.
I powiedzieć jak Piotr: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. I to takie powiedzenie też jest pokusą, bo jak jestem grzeszny, jeszcze powiem: Panie, odejdź ode mnie, no to już pozostanę grzeszny. To już jest przegrana właśnie, to jest sytuacja, w której człowiek ulega zniechęceniu. No i to jest kuszenie.
Mhm.
Na szczęście Pan Jezus nie wysłuchał prośby Piotra. Znaczy usłyszał ją, ale jej nie spełnił. Na szczęście nie wszystkie nasze prośby czy pomysły spełnia, bo wiele z nich to pokusy. Ale w tym kontekście, gdy słyszę, gdy przypominają mi się te słowa Piotra, przypominają mi się też słowa Karola de Foucauld, który właśnie odnosząc się do tego fragmentu Ewangelii, trochę te słowa zmienił i powiedział: Panie, nie odchodź, bo jestem człowiek grzeszny.
Mhm.
I to widać, że się czegoś na przykładzie Piotra i tego, co Jezus z Piotrem zrobił, nauczył. Że uznał swoją grzeszność i właśnie ta grzeszność go nie przeraża w taki sposób, żeby powiedzieć: odejdź, Panie, tylko jeśli już budzi lęk, to właśnie, Panie, zostań, bo to Ty jesteś w stanie przezwyciężyć te moje pokusy, ten jad grzechu.
Tu jest życie, tak? W takim myśleniu i w patrzeniu na krzyż.
Tak, no ciągle myślimy o tym, że Chrystus podejmuje walkę, nie ulega zniechęceniu, nie schodzi z krzyża, umiera na nim, ale umiera po to, żeby zmartwychwstać. Ciągle myślimy o tym, że najważniejszą prawdą chrześcijańską jest Chrystus zmartwychwstał. Ale żeby zmartwychwstać, trzeba umrzeć. Więc patrzymy na krzyż jako drzewo życia, drzewo zmartwychwstałego Chrystusa, który daje nam nowe życie.
Mhm. I to nam ma po tym święcie zostać takie spojrzenie na stałe.
Tak, takie spojrzenie, że w tej walce, w tym zmaganiu ze złem nie jestem sam, że jest Chrystus, który jest zwycięzcą i który daje mi udział w swoim zwycięstwie.
Najlepiej by było.
Dlatego się nie zniechęcam, dlatego trwam w walce, bo na końcu jest zwycięstwo. Krzyż jest drzewem życia.
Piękne słowa na podsumowanie naszej rozmowy. Ksiądz doktor Tomasz Knop, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję, szczęść Boże.